Siemanko, z tej strony Thinkroo, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam górną część zbudowanej wioski, no i co się będzie działo dalej. Na początku tego filmu możesz strzelić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. A jest koło mnie D-Studnia, którego pozdrawiam. Dzisiaj wyzwania nie ma, bo żadnego nie było, ale możecie pisać w komentarzu. A wiecie, że robię wyzwania. Także no. No to pokazuję teraz wioskę. Tą część wioski już widzieliście, natomiast poprzypominam Wam jeszcze ją. Tutaj jest to taki, to już było, taki domeczek jeden i takie delikatne udekorowanie, tak jak mówiłem, które to już widzieliście, więc jest ok, to też już widzieliście, no i dopiero teraz, jak widzicie, się zaczyna. Ciekawe. Tutaj takie dekoracje trochę w moim stylu, przynajmniej z poprzedniej wioski, jak ktoś oglądał i widział, jaka była wioska, to wie, jak nie widział, no to macie w tym momencie w prawym górnym rogu odnośnik do filmu pokazującego wioskę z poprzedniej edycji. No a tutaj taki styl mi się dosyć podoba mój, no i chciałem go wykorzystać, no i wykorzystałem. Takie lampy, tak jak tamta, żeby tak jakoś to oświetlić teoretycznie, żeby to nie było jakieś super proste, a jakieś takie fajne, no i chyba są fajne, mi się osobiście podobają. Jak większość tej wioski ma tą samą dekorację, tylko że po prostu, żeby trochę pozmieniać, trochę dodać coś tam, jakieś smaczki, to tu jakieś bale drewna są, takie różne takie szczególiki. Trochę zwierząt oczywiście też musi być, bo czemu by nie? Bo to też jest zawsze jakaś fajna dekoracja, żeby nie było monotonnie. Grzyb już był na poprzednim odcinku, no, pokazywania miesiąc temu prawie. No ale jest ok. Sala podpisów oczywiście się powiększa pomału, ale pomału do celu. Jak ktoś chce podpis, chętnie przyjmę. I tutaj mamy taki jakby mały placyk, takie zboże, trochę taki jakby pokarm dla wioski, żeby było skądś, bo skoro to jest górska wioska, no to tak trochę, żeby ciekawiej było, żeby nie było jakichś takich transportów, coś tego typu, to żeby też było coś własnego, żeby takie hale, jak to się nazywa chyba w górach, nie pamiętam. Jak nie, to mnie poprawcie w komentarzach.
No ale taka delikatna dekoracja, która i trochę koloru dodaje i trochę jest zapełniaczem takim nietypowym. Znaczy typowym, ale zawsze coś innego. Troszkę takich dekoracji, trochę, żeby tak było. Tu nie ma jakiejś zaokrąglonej krawędzi takiej wyznaczonej, tak jak na poprzedniej wyspie, ale to była wyspa, więc tam miałem powiedzmy cały teren do zagospodarowania. No tutaj musiałem to jakoś skosić, więc skończyć, więc tak nieregularny taki kształt myślę, że jest ok. Jaskinka, która było takie trochę puste, to chciałem to jakoś zapełnić, wykorzystać teren i takie delikatne dekoracje są jak najbardziej na poziomie dobrym. No i na poprzednim odcinku było budowa tego pomnika, czy dwa tygodnie temu? Chyba tak. No i powiedziałem, że jeszcze to tak delikatnie udekoruję coś, ale to już będzie poza odcinkiem. No i tak zastosowałem tutaj takie jakby trochę terakoty, żeby to było na jakiejś powiedzmy mesie, coś tego typu, taki miszmasz trochę, który kolorystycznie i z tymi pomnikami wygląda naprawdę, naprawdę rewelacyjnie. No i idziemy do części wioski, której no na poprzednim odcinku chyba jeszcze nie było, poza chyba ścieżką, a teraz już jest. No to idziemy. Góry oczywiście tak jak chciałem zrobić, czyli tak trochę zarośnięte, trochę żeby było, ale jest to ok. To oczywiście będzie jeszcze zagospodarowane, ale to jest następny etap budowy tej wioski. Most. Chciałem tutaj most postawić, no ale pomyślałem sobie potem finalnie, ktoś tam mi dał pomysł, rzucił, już nie pamiętam kto. Czemu by nie zrobić, zamiast zrobić i tutaj ścieżkę, i tutaj most, to lepiej będzie to wyglądało taki jakby załamany most, który się połamał. No i pomyślałem sobie, świetny pomysł. Tylko realizacja wyszła trochę gorzej, bo to jest takie, jest to ok wykonane, natomiast mogło być zdecydowanie lepiej. Jeden z kolejnych domków, który został tutaj postawiony na działce, to są takie mniejsze, no bo to wiadomo, mniej miejsca, no to mniejszy domek, ale myślę, że on niewiele odbiega klasą i poziomem budowania od tego głównego, który też jest naprawdę, naprawdę dobry.
Tutaj macie te grzyby, wiadomo, standardowe, które są ok. Myślę, takie fajne. W tamtej edycji chciałem pomieszać trochę kolorami, żeby nie było tylko brązowe, tak jak na poprzedniej, tylko żeby były brązowe i czerwone. I myślę, że to dodaje bardzo dużo do efektu wizualnego całej wioski. No i jeszcze kolejny domek jest tutaj. Też taki, ten jest może moim zdaniem chyba jeden z najsłabszych jest tutaj na tej części wioski, ale też nie jest zły. No i co? A i oczywiście ten grzyb w tym miejscu to był pomysł, no właśnie studni. No i jak mówiłem, kto da jakiś pomysł, dostaje ode mnie tabliczkę. No to co? Oczywiście pomysły możecie dawać dalej jak najbardziej. Bardzo chętnie przyjmuję te pomysły, wszystko. No, żeby było po prostu ciekawiej. Wasze pomysły też wiadomo, jeśli jest fajny, zastosuję go i będziecie mieli tabliczkę pomysłu. Naprawdę warto, myślę. Bo widzę, że ta część wioski jest naprawdę dobrze wykonana, a jak będzie cała wioska skończona, to no myślę, że warto będzie śledzić dalsze postępy budowy tej oto wioseczki. Chciałbym Wam podziękować za 140 subskrypcji, które mam obecnie na kanale. Jest to dla mnie mega wynik, ogromna liczba. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję za to. No i z tej okazji jestem ciekawy, kto ogląda film do końca. I dwie pierwsze osoby, które napiszą w komentarzu hasło, na przykład, nie wiem, na przykład guma do żucia, nie wiem czemu takie hasło, wygrywają każdy po, a niech będzie dwa włoski. Kto pierwszy, ten lepszy. A ja się tymczasem z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli się spodobało, to strzel łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. No to co? No to chyba na tyle w tym odcineczku. Na razie. Cześć.